Dom w Gorlicach. Tu żył i pracował aptekarz Ignacy Łukasiewicz, pionier przemysłu naftowego, wynalazca lampy naftowej. Światła, światła i pracy dla ubogiego kraju i ludzi. Oto słowa wielkiego patrioty i wynalazcy. Lampa Łukasiewicza zapoczątkowała rozwój przemysłu naftowego na całym świecie. Zachowały się jeszcze szczątki pierwszych szybów i urządzeń destylacyjnych założonych przez Łukasiewicza. Kopalnie na Podkarpaciu, najstarszy ośrodek produkcyjny polskiego przemysłu naftowego. Racjonalna gospodarka i ofiarna praca górników ożywiła stare szyby, które przed wojną uchodziły za wyczerpane. Równocześnie rozwija się krajowa produkcja urządzeń dla przemysłu naftowego. Inżynierowie polscy opracowali typ nowoczesnego zespołu wiertniczego J L trzydzieści pięć. Dotychczas sprowadzaliśmy takie maszyny z zagranicy. Dziś produkujemy je sami, rękami polskich robotników, według projektów polskich konstruktorów. Zespół wiertniczy J L trzydzieści pięć, łatwy w montażu i obsłudze, zapewniający większą wydajność produkcji, gotów do pracy. Tam, gdzie Ignacy Łukasiewicz kopał przed stu laty pierwsze studnie naftowe, dziś wyrastają strzeliste maszty nowoczesnych szybów wiertniczych. Wykorzystując racjonalnie zasoby ropy podkarpackiej, polski przemysł naftowy służy coraz lepiej naszej gospodarce narodowej. Na ulicach Warszawy sierpniowy upał, a głęboko pod ziemią rozgościła się zima. Ciepły waciak to obowiązujący strój budowniczych szybu mrożeniowego. Dniem i nocą agregaty mrożeniowe walczą z osławioną warszawską kurzawką. Nie można głębić szybu w mokrej, piaszczystej ziemi. Trzeba ją przedtem związać, czyli zeskalić. Służy do tego specjalna mieszanka mrożeniowa, którą pod ciśnieniem rozprowadza się po podziemnym terenie budowy. Na tym odcinku trudności zostały już pokonane. Temperatura ociosu wynosi minus sześć stopni.
Ziemia stwardniała, woda przestała napierać na oszalowania. Brygady ciesielskie mogą spokojnie pracować przy obudowie. Nie wszędzie metoda mrożeniowa wystarcza. W jednym z szybów wypróbowuje się system elektropetryfikacji opracowany przez laureata Nagrody Państwowej profesora Cebertowicza. Zeskalanie odbywa się drogą wprowadzania do gruntu specjalnych środków chemicznych oraz wbijania elektrod, przez które przepuszcza się prąd o napięciu stu dziesięciu woltów. Pod każdą ulicą, na każdej głębokości, inna konsystencja gruntu, inne sposoby walki z wodą i piaskiem. Tam, gdzie trudności terenowe zostały opanowane, praca posuwa się coraz szybciej. Jedziemy w głąb szybu. W poziomych chodnikach pracuje się podobnie jak przy węglu. Podobny sprzęt, tylko urobek inny. Wilgotny, galaretowaty ił może rozsadzić nie tylko drewniane belkowanie, ale nawet żelazo i beton. Trzeba bez przerwy prowadzić wiercenia zwiadowcze i kontrolować konsystencję gruntu. Krok za krokiem posuwa się budowa. Pod ulicami Warszawy powstaje skomplikowana sieć komór i chodników kolei podziemnej. Egzaminy wstępne na wyższych uczelniach – wielka chwila w życiu dziesiątków tysięcy przyszłych lekarzy, architektów, inżynierów. Na Wydziale Samochodowym Politechniki Warszawskiej wywieszono już listy kandydatów i wyznaczono terminy egzaminów. Zygmunt Stanowski, syn robotnika z Przasnysza, od dziecka marzy o zawodzie konstruktora samochodów. Egzamin wykaże, czy kandydat jest dostatecznie przygotowany do tego kierunku studiów. Kartki z pytaniami znajdują się na stole komisji egzaminacyjnej. Każdy kandydat wyciąga jedną z kartek, a potem przygotowuje się do odpowiedzi.
Zaczniemy egzamin.
Więc pierwszy temat jest przemiana energii przy rzucie pionowym. Zasada zachowania energii mechanicznej.
Jeśli rzucimy kamień w górę, to nadamy mu pewną energię. Będzie on posiadał energię kinetyczną, która będzie wyrażała się wzorem.
Z chwilą, gdy ten kamień będzie szedł do góry, ta energia kinetyczna maleje.
Kartka Stanowskiego zawiera pytania dotyczące przemiany energii oraz właściwości promieni Rentgena.
Gdy dojdzie do tego punktu, to energia kinetyczna zamieni, będzie wynosiła zero, a energia potencjalna będzie w tym czasie największa.
Więc kamień wznosząc się traci na energii.
Wznosząc, traci energię kinetyczną, a zyskuje na energii potencjalnej.
Egzamin wypadł pomyślnie. Zygmunt Stanowski będzie studentem Wydziału Budowy Samochodów Politechniki Warszawskiej. A teraz na pocztę. Trzeba wysłać do Przasnysza depeszę z radosną wiadomością. Chodzę po górach, którymi otoczone są Duszniki. Zachwycony jestem widokiem tutejszych dolin. Tak pisał Fryderyk Chopin, który w roku tysiąc osiemset dwudziestym szóstym koncertował w miejscowym Teatrze Zdrojowym. Na pamiątkę koncertu Chopina odbywają się corocznie w Dusznikach festiwale muzyczne z udziałem wybitnych pianistów i śpiewaków. W ramach ósmego festiwalu odbył się występ Barbary Hesse-Bukowskiej, laureatki międzynarodowych konkursów muzycznych w Warszawie i Paryżu. W wielu kołchozach obwodu rostowskiego przeprowadza się sianokosy na zasadzie mechanizacji kompleksowej. Elektryczna kosiarka o rozpiętości dziesięciu metrów przeprowadza w ciągu jednego dnia pokosy na obszarze pięćdziesięciu, a nawet sześćdziesięciu hektarów.
Inna maszyna służy do zbierania suchego siana. A oto automat do układania stogów. Automat zaopatrzony jest w wywrotkę, która może udźwignąć piętnaście ton siana. W bliskim czasie kompleksowa mechanizacja sianokosów wprowadzona będzie we wszystkich kolchozach południowej Rosji.